Cześć, witam Was serdecznie na megadyskont kropka p l. Jak widzicie, przenieśliśmy się na łono natury, ponieważ przyszła już wiosna, a pogoda jest coraz ładniejsza, więc stwierdziliśmy, że fajnie ponagrywać filmiki na świeżym powietrzu. Dzisiaj pokażę Wam zestaw o numerze siedemdziesiąt pięć zero siedemdziesiąt dziewięć, a będą to Mroczni Gwardziści. Cisi i tajemniczy Mroczni Gwardziści staną na straży Imperium. Nawet najcięższy wróg ulegnie wobec ich kijów z mieczami świetlnymi, a w razie kłopotów mogą wezwać mrocznych szturmowców, którzy przybędą uzbrojonym w rakiety ślizgaczem. W tym rewelacyjnym pakiecie bitewnym znajdziesz cztery minifigurki z wyborem broni, dwóch gwardzistów oraz dwóch mrocznych szturmowców. W zestawie znajdziecie ślizgacz, który jest uzbrojony w rakiety. Mamy tutaj rakiety. Jest on bardzo mroczny, w kolorach takich czarno-szaro-czerwonym. Od razu widać, że jest on bardzo niebezpieczny. No i oczywiście jest ślizgaczem, więc bez problemu porusza się, porusza się po prawie każdej nawierzchni. Możecie również regulować jego, um, przód, jego skrzydła z przodu, tak żeby jak najlepiej dopasował się do powierzchni. Tył pojazdu również się rusza. Możecie dostosować do swojego ruchu wysokość skrzydeł tylnych. No i nie sprawia to najmniejszego problemu. Na razie postawimy pojazd w pozycji takiej bardzo prostej. No i skupimy się na figurkach, które znajdziecie w zestawie. Jako pierwszych pokażę Wam mrocznych szturmowców. Są oni żołnierzami. Oczywiście mają swoje zbroje. Są one w kolorze ciemnego grafitu, taki prawie czarny kolor. Pod kaskami, pod hełmami mają swój groźny wyraz twarzy. No i oczywiście każdy z nich uzbrojony jest w pistolet, który po przyciśnięciu tego, tej dźwigni wystrzeli. Gwardziści poruszają się na naszym specjalnym pojeździe. No i w razie gdyby sami nie byli w stanie pokonać wroga, no to oczywiście mo- może pomóc im jeszcze wyrzutnia rakiet. Znajdziecie je z tyłu naszego ślizgacza, wystarczy je przycisnąć, no i oczywiście wylecą. W razie kłopotów na miejsce zjawią się mroczni gwardziści. Są oni ubrani bardzo specjalnie. Z tyłu mają czarne peleryny. W ogóle ubrani są trochę jak ninja, mają czarne stroje, które nie przypominają żadnej ze zbroi oraz mają zamaskowane twarze. Wygląda na to, że jest to jakiś specjalny kaptur, który chroni ich czerwonoskórę twarze. No a jako broni używają gwiezdnych mieczy zakończonych czerwonym laserem. Wspólnymi siłami mogą stać na straży Imperium. Mroczni gwardziści są bardzo dobrze uzbrojeni, nie tylko w miecze świetlne, ale też w swoje pistolety. Jest to bardzo niebezpieczna grupa. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten zestaw i będziecie chcieli mieć go w swojej kolekcji. A jeżeli chcielibyście go gdzieś poszukać, to zapraszam Was serdecznie na megadyskont kropka p l, gdzie na pewno go znajdziecie.